Cześć, Monster TapGame Play jeden dwa cztery i dzisiaj <clears throat> witam was w kolejnej naszej serii Kwadratowa Masakra jeden i zagrajmy w Minecraft, dwunasty odcinek, to już jest ponad dwunasty i yy, jak to było? Poszukiwacz diamentów, już drugi odcinek, ostatni odcinek wam się spodobał, tak? Yy, pozdrawiam moich widzów, tych co wczoraj, znaczy dzisiaj, bo znaczy nagrałem wczoraj, a wysłałem dzisiaj, to ich pozdrawiam, tak. No i ogólnie dzisiaj kontynuujemy naszą podróż diamentów. Tak, tak, kontynuujemy. No i ogólnie co udało mi się zrobić? Udało mi się uzbierać trochę mi tam tych świec, tak. No i teraz tak. Jeżeli będzie słychać jakieś tam ciężarówki, czy coś tam, auta, czy coś, czy coś tam, czy ludzie jakiś, którzy krzyczą, tak, to sorry, bo yy, niestety nie, nie nagrywam koło okna. Siedzę koło biurka, nagrywam, siedzę na fotelu, tak, moim, yy, bo, bo mam otwarte okno. No i tak, i mam nadzieję, że będziemy słychać się podczas jeżdżenia ciuchcią. Dobra, to zaczynamy. Nie, wiecie co? W sumie to sobie to i teraz idziemy. Ogólnie ja się zastanawiam, czy sobie przypadkiem postaci nie zmienić. Piszcie mi w komentarzach. Jeśli napiszecie mi w komentarzu, żeby zmienić postać, to okej, to nagram pora, to nagram coś takiego, że zmienię sobie postać na lepszą, nie? Jezu, jak to wygląda tutaj w ogóle. Tutaj pra... Nie, tutaj w ogóle... E, dobra, to teraz sobie mamy tutaj, nie? Tutaj sobie mamy tu elegancko, nie? Yy, dobra. Teraz sobie tu musimy tu postawić. Teraz sobie yy, możemy tutaj sobie nakopać trochę w dół. W dół trochę yy, dokopmy się. Yy, no dobra. Yy, jeszcze, bo muszę to. Yy, dobra. No i teraz dopiero tutaj, nie? Już yy, tu już możemy tak trochę kopać, Jezu, nic nie widzę, muszę trochę świecę. Dobra, mamy. Yy, jeszcze sobie w dół tutaj pójdziemy, nie? Jeszcze sobie tutaj tam trochę nakopiemy, nie? Yy, no dobra. Ogólnie wczoraj mi się udało tam uzbierać, znaleźć tam, nie, uzbierać tych diamentów, nie? No dobra.
Dobrze, elegancko. Yy, to teraz sobie jeszcze tutaj, nie? Yy, kopiemy, nie? Ogólnie ja mam fajny kilof, nie? Ja, mi się podoba mój kilof, nie? Ogólnie sorry, że mam taki dźwięk taki, że y, taki trochę też zachrypnięty, bo kilka godzin temu wstałem, tak? Y, z łóżka, tak? Y, bo, bo ja czasem wstaję szybciej, czasem wstaję długo, jak leżę długo, to znaczy, że sobie tak leżę, ale wstałem, nie? Że myślę o czymś takim, co, co by się, co bym chciał, żeby się wydarzyło, nie? Myślę na przykład o takich rzeczach, nie? Yy, no. Dobra. Teraz jakoś tu. O! Ech. Dobra. Yy, teraz mam nadzieję, że nie ma, nie ma nocy, nie? Nie ma. Yy. Ogólnie znalazłem swoje stare filmy z poprzedniego kanału, czyli T W G P dwa trzy, nie? Ja cię, jak ja wtedy wyglądałem kilka miesięcy temu, nie? Oczywiście mówię, nie? No, wyglądałem troszeczkę inaczej, nie? Miałem troszeczkę takie dłuższe włosy, włosy, nie? Teraz yy, chcę, znowu chcę zapuszczać te włosy, tak? Yy, dobra. O Boże, co ja, co ja zrobiłem? Dobra. Nie, nie wiem, czemu tu chcę wracać ciuchcią, nie wiem, nie wiem. Yy, dobra, sobie teraz, dobrze, dobrze, dobrze wylądowałem, dobra, elegancko. Yy, to sobie teraz idziemy sobie jeszcze czegoś nazbierać. No dobra, pójdziemy sobie, w sumie tam sobie pójdziemy. No dobra. Tu, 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 czy tu coś będzie? Tu jeszcze chyba nic nie ma, coś mi F P S trochę spadło. O, węgiel, no, nareszcie. Dobra, mamy we-, Jezu, węgiel chciałem. Mamy już w końcu tu węgiel, nie? Jeszcze tu mamy, nie? Kurde, jak ja... No, chyba ja będę bogaty w Minecrafcie, nie? Mam już w ogóle jedenasty level, nie? Wcale się nie przechwalam. Tak. O Boże, znowu się tu dokopałem. No nie, no nie, dobra. To teraz sobie jeszcze tu. Mm, dobra. Elegancko. Mm, dobra. Sobie jeszcze tutaj. Tutaj, dobra.
No i teraz sobie jeszcze tu, tu, tutaj, tutaj, tu, tu. No. Mm, dobra, mamy tutaj teraz jeszcze tu, jeszcze, jeszcze, jeszcze tu, tutaj, tutaj, ja cię ile tu, znaczy ile tu węgla, nie? Nie wiem, czy mówiłem diamentów, jak mówiłem diamenty, to przepraszam, bo mi się pomyliło, tak? Ja nie pamiętam nawet, ja nawet, ja zapominam, co o sekundę temu mówiłem. Zapominam. Eee, dobra. Teraz, nie wiem, czy iść tam. Wiecie co, w sumie chodźmy sobie tam. Eee, mam nadzieję, że się nie zgubimy, tak? Że się nie zgubimy, będzie wszystko dobrze. No co mnie tu bije? Co tam leży? A, to są te bezy chyba, bezy. Czy jakieś tam kwiaty, nie wiem. Nie wiem. Było to tutaj, tutaj, tak, dobra. Elegancko, dobra. Jest tu ciemno. Czy iść? Oje, że, żelazo, żelazo, dobra, mamy w końcu tutaj żelazo, nie? Mamy tutaj żelazo. Teraz to chyba mi trochę dobrze idzie, nie? Te szukanie tych diamentów, tak. Dobra. Jest, dobra, elegancko, jeszcze tu węgiel mamy, jacie. Yy, chyba jednak warto chodzić codziennie tam do tej jaskini, gdzie jest lawa, dlatego że... Yy, bo, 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 bo tam można wszystko znaleźć, diamenty, no. Mam nadzieję, że się nie zgubię, bo ja pójdę dalej jeszcze szukać, nie? O, co, dobra, coś mi tu trochę zmyliło. Yy, dobra. To jeszcze tutaj mamy, elegancko. Zaraz mi się chyba niedługo skończy ten kilof mój, nie? Yy, dobra. To dobra, to teraz dobra, mamy gotowe, elegancko. Yy, teraz jeszcze musimy się tutaj wydostać. Dobra, elegancko. Teraz jest trochę tutaj taki problem, że... Czekajcie, o. Dobra, o. O, dobra, mamy, mamy jeszcze tutaj żelazo. No wolałbym diamenty, nie? No nie żelazo, nie? Ale ja się nie wtrącam. Nie wiem, czy ja zebrałem te, te żelazo, nie wiem. Nie wiem. Dobra. Jeszcze tutaj mamy, kurde, jak mi dobrze idzie to w ogóle, nie? Yy, dobra, to jeszcze tu, tutaj mamy. Ja, jak dużo tego węgla jest. Ja jestem po prostu hardcorem, nie? Ja jestem po prostu hardcorem.
Dobra. Teraz musimy tutaj sobie zrobić to wyjście nasze, nie? Dobra. To teraz sobie... Yy, tam chyba nie ma... No, chyba nie ma co iść. Nie chce mi się iść tam dalej. Nie, może... Nie, w sumie wiecie co, może sobie pójdziemy. Może nie. Nie ma nic. Dobra. A mi się tam nie chce wkopywać, bo mogę się zgubić, nie? Yy, la, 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 la. Dobra. I teraz sobie przechodzimy. No nie, jest noc, no nie gadajcie. Nie, palę się, palę się, palę, palę, palę. No ja. No nie, nie. Dobra, przestałem się palić. Yy, jeszcze gdzieś bym tu... Jezu, nic nie widzę. Jest tak ciemno. Dobra. Nie wiem, czy... Nie, w następnym odcinku pójdziemy sobie. Gdzie to będzie? Trzeci odcinek, tak. Te, teraz muszę mm, znaleźć drogę, tak. Ale chyba nie znajdę. Ja nic, ja nic nie widzę po prostu. Nie. Chyba już wiem. No super, po prostu. Ja mam tak ciemno w tym telefonie, że ja, ja nic nie widzę, nie. Mm, dobra. <clears throat> Dobra. Elegancko, bardzo ładnie. Dobra. Sorry, że marnuję, ale niestety o, jest, jest tutaj węgiel. W sumie sobie zbierzmy ten węgiel. Jezu, jeszcze tutaj, Jezu, ile tych węglów jest. Ja wolę diamenty niż węgiel. Jeszcze tutaj, ja. Dobra, mamy tu zbierane, dobra, elegancko, bardzo ładnie. Elegancko, nie? Mm. Mhm. Teraz pytanie, z, z czego... A dobra, już wiem, już wiem, gdzie jestem. Pójdziemy sobie spać, nie? Była dobra, fajna podróż, była lepsza niż tamta. Tamta trochę mi się nie udała lekko, ale ta mi się bardzo udała podróż, tak. Nie, uff, dobra, myślę, że spadł do tej jaskini, nie? Yy, dobra. W ogóle tu się tyle zmieniło, Jezu. Mnie wkurza to, że się dokopałem do, do, do dworu. I dlatego widać tu tak kamienie, właśnie szkoda, nie? Yy, dobra, teraz idziemy sobie spać. Gotowe, elegancko, bardzo ładnie. Piszcie mi w komentarzu, kiedy kolejnego vloga sobie nagrać. Nie wiem, o czym będzie ten vlog. Nie wiem, nie wiem, po prostu.
No dobra. Do portalu nie idę, kiedy indziej pójdę do portalu. E, jedną rzecz się zastanawiam, taką, gdzie, gdzie to było, gdzie była ta ziemia? O, to była chyba ta, nie? Tutaj, takie coś, nie? Zastanawiam się, co tu będzie. Sobie coś tu zróbmy, nie? E, dobra. No dobra, moi drodzy, także słuchajcie, moi drodzy, była to moja udana podróż po diamenty, ale w następnym odcinku dalej będziemy poszukiwali diamentów, tak? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, tak? I ja dla was nagram znowu tą serię, tak? Także trzymajcie się ciepło, no i pa pa.